Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Witam serdecznie z nad Jeziora Maltańskiego. Już za chwilę, już w czwartek dwudziestego szóstego maja rozpocznie się tutaj druga edycja Pucharu Świata w kajakarstwie i tak naprawdę rozpocznie się cały weekend pełen atrakcji sportowych w Poznaniu. No bo oczywiście w piątek mityng lekkoatletyczny, na który już zapraszałem. Oczywiście no Puchar Świata w kajakarstwie, no jeden z najlepszych torów regatowych na świecie. Poznań słynie ze świetnej organizacji zawodów i kajakarskich, i wioślarskich. Sezon się rozpoczyna kajakarski, no i możemy się chyba spodziewać przede wszystkim wielu naszych gwiazd. Mam nadzieję, że nie takiego wiatru, bo myślę, że no, w tym, w tym wietrze to byłoby ciężko, ciężko popłynąć na jakiś dobry wynik. Myślę, że nawet organizatorzy, sędziowie mieliby coś przeciwko pływaniu kajakiem, tym leciutkim kajakiem, jakby się wydawało, w, w takich warunkach. No ale myślę, że jeszcze przez te parę dni ta pogoda się poprawi. No ale to nie wszystko, bo jest może nie w samym Poznaniu, ale w okolicy Festiwal Jeździecki Baborówko. To też jedna z tych imprez jeździeckich, które są wizytówką naszego kraju, obok Forfule, też w Poznaniu na Hipodromie Wola, obok C S I O pięciogwiazdkowych w Sopocie, obok festiwalu W K K W w ośrodku Stragona pod Strzegomiem, gdzie były Mistrzostwa Europy w dwa tysiące siedemnastym roku. No i oczywiście Cavaliada Tour, to też i też z ojczyzną w Poznaniu, tak więc, tak więc no Polska, jeśli chodzi o organizację zawodów, no to jeździectwem stoi, no ale nie tylko, bo jest i triatlon w Sierakowie w, w tym czasie, no i mnóstwo wydarzeń tenisowych, bo przecież i inauguracja Lotto Superligi w obu poznańskich klubach uczestniczących w tych rozgrywkach, i na Olimpii, i na A Z S-ie, na Noskowskiego. Ponadto pierwsze dni już A T P Challengera Poznań Open, czyli kolejny turniej tenisowy. No i przez to nagromadzenie wydarzeń na Golęcinie, no nie będzie niestety akurat meczu P S G tu Poznań z Lokomotivem Daugavpils, a i tak emocji będzie dużo. No i jeszcze turniej, turniej Mama Cup z okazji Dnia Matki, organizowany przez Wielkopolski Związek Piłki Nożnej, tak więc turniej piłkarski, piłki kobiecej, również oczywiście dyscyplina mi, mi bardzo bliska. No i nie zabraknie także no, tradycyjnych spotkań ligowych w Hokej Superlidze, w hokeju na trawie oczywiście, tak więc zapraszam serdecznie na te cztery dni do Poznania, chociaż będę, będę z wami szczery, w sobotę emigruję do Warszawy na piknik olimpijski, ale o tym będzie jeszcze okazja powiedzieć w kolejnych filmikach, tak więc zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, no i do zobaczenia w stolicy Wielkopolski, w stolicy sportów, przynajmniej sportów niszowych, ale no tym bardziej jestem z tego miasta dumny.